Dzień dobry kochani, zapraszam Was serdecznie na Clean With Me. Zróbcie sobie kawę, ubierzcie się w coś wygodnego. Ja dzisiaj leginsy i luźna koszulka i jestem gotowa na sprzątanie. Zaczynam dzisiaj od sypialni, biorę Swiffera, czyli najlepszą rzecz do pozbywania się kurzu i przecieram plakaty i tą półeczkę właśnie, na której leżą. Tam się trochę tego kurzu zbiera, więc warto wszystko właśnie przetrzeć. I dzisiaj chciałabym posprzątać właśnie różne takie zakamarki, poprzecierać lampy, wtyczki, listwy przypodłogowe, żeby wiecie, tak faktycznie zrobić porządne clean with me, wiosenne clean with me. Także zabieram się właśnie od ścierania kurzy. Następnie ściągam pościel, jak już ten kurz zleciał, ale jeszcze w międzyczasie sobie przypomniałam o lampie. Spojrzałam do góry i stwierdziłam, dobra, przecieramy też lampę, więc jeszcze ten kurz ma szansę opaść na prześcieradło i później wszystko ściągnę i włożę do prania. Przecieram kurze też z naszych stolików nocnych, bo tam na tych lampach też się tego trochę gromadzi. Niestety w sypialni starczy, że podniesiecie pościel, już ten kurz w powietrzu często widać, więc regularnie trzeba tutaj to wszystko przecierać, także wszystko wycieram z kurzu. Następnie pora na mój regał, tutaj trochę rzeczy się znajduje, więc po kolei je ściągam i też wszystko przecieram i następnie jeszcze taką mokrą ściereczką wytrę półki. No niestety ten kurz się zbiera, więc warto raz na jakiś czas takim Swifferem przejechać. Ja Wam w ogóle go bardzo serdecznie polecam. Super się sprawdza właśnie na przykład do lamp, czy jak macie coś wysoko, to też ta rączka się wyciąga, więc można bez problemu przetrzeć na przykład drzwi u góry, czy jakieś lampy, które macie wysoko. Naprawdę Swiffer jest the best. Następnie postanowiłam odkurzyć materac, dlatego że trochę tego kurzu tam zleciało, ale też warto od czasu do czasu materac odkurzać. Także wzięłam się za takie porządne odkurzanie, nie tylko materaca, ale też zagłówka, tutaj boków łóżka, bo ten kurz niestety osiada wszędzie.
Ściągam poszewki dekoracyjne i biorę jeszcze kocyk i wszystko idzie do prania. Na początek wstawiam właśnie koc i poduszki dekoracyjne, jeszcze tam jakieś rzeczy włożyłam, a później wstawię pościel. Ostatnio do prania zaczęłam dolewać tylko ocet, bez płynu do płukania. Mam wrażenie, że dzięki temu pralka tak szybko się nie brudzi. Ogólnie do ciemnego prania dolewałam to już od dłuższego czasu, ale teraz stwierdziłam, że będę dolewać do każdego. Ubrania nie śmierdzą, są naprawdę miękkie i ja Wam serdecznie polecam. Mam nadzieję, że tak szybko nie będzie się brudzić ta szufladka jak od płynu do prania i do płukania. Teraz przecieram lustra, ale za chwilę wezmę jeszcze ściereczkę i tutaj wszystko dokładnie wymyję, psikam płynem do szyb i czyszczę, bo tutaj niestety często są takie, wiecie, odciski palców i to niestety od razu widać, kiedy pada światło, także porządne mycie lustra. I na koniec wszystko przecieram ściereczką z Viledy, tylko zwilżoną wodą. Ona jest genialna, polecam Wam serdecznie, nie ma żadnych smug, wszystko jest pięknie doczyszczone. Następnie przecieram listwy przypodłogowe, można je też odkurzaczem po prostu odkurzyć, ale gdzieniegdzie widziałam jakieś małe plamki, więc stwierdziłam, że przetrę właśnie tak na mokro. I następnie taką bardzo delikatną ściereczką zwilżoną tylko wodą przecieram drzwi, framugi, gdzieś tam u góry, gdzie się zebrał kurz, żeby to nie był jakiś mocny środek czyszczący, ale jednak żeby coś delikatnie wilgotnego było, żeby przetrzeć. Na koniec odkurzam całą sypialnię. Dzisiaj stwierdziłam, że trochę tak bardziej pomieszczeniami niż zadaniami, więc jak już wszystkie kurze starte, wszystko w miarę wyczyszczone, no to można odkurzyć podłogi.
Przechodzę do salonu i tutaj znowu Swiffer idzie w ruch. Przecieram wszystkie plakaty, ramki, bo tam troszeczkę tego kurzu osiada i postanowiłam też właśnie wytrzeć za telewizorem, bo tam niestety są różne kable, ten uchwyt, więc tam niestety kurz lubi się osadzić. Tutaj mamy niezliczoną ilość kabli, musimy to w końcu uporządkować, chyba wymienimy na jakieś krótsze kable, o ile się da, ale na razie wszystko tak postanowiłam upchnąć do tyłu, trochę lepiej to wygląda i jak już się siedzi na kanapie, to tak bardzo to nie razi. Następnie odkurzam kanapę i fotel. Tutaj się zbiera trochę sierści kici, więc warto raz na jakiś czas odkurzyć po prostu raz, dwa i gotowe. Przecieram stolik kawowy i tutaj postanowiłam najpierw przetrzeć tak na szybko, a potem gąbeczką z płynem do mycia naczyń doczyściłam to po prostu troszeczkę dokładniej, bo były jakieś takie zaschnięte plamy, coś po kawie, więc to zdecydowanie dało radę. W międzyczasie skończyło się pranie koca i poszewek, więc wywieszam od razu, żeby to ładnie sobie schło i wstawiam pranie pościeli. Przecieram witrynkę u góry Swifferem, a później ściereczką z wodą. Tutaj też różne takie zakamarki i fronty.
Następnie odkurzam dywan. Tutaj naprawdę dużo się tego gromadzi i na wszystkich dywanach mam wrażenie, że jest dużo sierści kici i kurzu, więc takie dokładne odkurzanie dywanu i podłogi obok. I za chwilę przechodzę do kuchni. W kuchni tak naprawdę nie mam za dużo do sprzątania, bo ostatnio sprzątałam i jest czysto, ale warto doczyścić te płytki, blaty i po prostu, wiecie, tak dokładniej to domyć, zwłaszcza że są jakieś osady z tłuszczu, no i oczywiście zlew. I tutaj ponownie biorę gąbeczkę z płynem do mycia naczyń, on świetnie domywa jakieś zabrudzenia, tłuszcz. Co prawda mamy tam w fugach właśnie taki jeden element, gdzie się na maksa zebrało, więc różnymi środkami próbowałam to doczyścić. Trochę dało radę, ale myślę, że muszę jeszcze raz tam spryskać, żeby tak już na sto procent było wyczyszczone. Natomiast przecieram właśnie płytki, blaty, wszystko dokładnie czyszczę. Następnie zlew. Ja tutaj używam płynu z Meglio, który możecie kupić na przykład w Lidlu. To jest stare opakowanie, tutaj jest nowe. Mam dwa, bo właśnie to jedno już się kończy i on świetnie sobie radzi z jakimiś osadami po kawie, herbacie, takie wiecie, ciemne osady, ale z kamieniem nie do końca, więc ja później jeszcze używam Cillit Bang. On tutaj rewelacyjnie domywa kamień z wody, więc najpierw jedno czyszczenie, potem drugie. Czajnik zawsze czyszczę kwaskiem cytrynowym, on najlepiej i najszybciej czyści właśnie wszystkie jakieś sprzęty z kamienia. Wsypuję saszetkę, włączam i tak naprawdę za chwilę już tego kamienia nie będzie, jak wylejecie wodę. Przecieram też ekspres do kawy.
Przyszła pora też, żeby umyć okna, więc wlewam tutaj sobie wodę i płyn do mycia podłóg z Ajax. On świetnie się sprawdza na taki jeden z etapów czyszczenia, więc rozrabiam go z wodą i biorę się za mycie okien. Jeśli chodzi o mycie okien, to ja zwykle w środku myję właśnie płynem do mycia okien, a później przecieram po prostu mokrą ściereczką z Wiledy, a z zewnątrz najpierw ściągam największy brud płynem do mycia szyb właśnie z Ajax, potem płynem do mycia podłóg i taką miękką ściereczką jeszcze raz myję i na koniec znowu idzie ściereczka z Wiledy z samą wodą i naprawdę te okna są czyste, nie ma jakichś większych smug. Nawet jeśli coś tam zostanie, to są jakieś takie drobne rzeczy, mi to nie przeszkadza, a okna są naprawdę czyste. Ogólnie na umycie wszystkich okien w salonie i w sypialni zeszło mi trzydzieści pięć minut, więc myślę, że nie ma tragedii, nic tylko się zmobilizować i to zrobić, zwłaszcza że wiosna tak naprawdę już za chwilę u nas będzie. Także jeśli też musicie umyć okna, to to jest wasza motywacja do tego, żeby wziąć się za to weekend, wygospodarować chwilę czasu i umyć te okna. Także ja umyłam właśnie wszystkie tutaj w salonie, w kuchni, te dwa balkonowe i w sypialni. Jeszcze zostało mi do umycia okno w biurze. Okna umyte, więc teraz zakładam świeżą pościel, niewyprasowaną co prawda, ale czyściutką, więc zmieniam na taką zieloną w kwiaty. I sypialnia gotowa, wyczyszczona. Jeszcze tutaj by wypadało zapalić jakąś świeczkę i po prostu ideolo. Nie wiem, ja po prostu uwielbiam to uczucie, kiedy wiecie, że wszystko jest wyczyszczone, czyste, pachnące, uporządkowane, nic nie leży na ziemi, nie ma jakichś zbędnych rzeczy, jakichś kubków po kawie i aż miło się na to patrzy.
W przedpokoju tak naprawdę nie ma za dużo sprzątania, wystarczy zetrzeć kurze z naszej szafki na buty, przetrzeć tutaj plakat, no i jeszcze lustro, ale poza tym nie ma tutaj aż tak dużo do sprzątania. Lustro przecieram właśnie Swifferem, a następnie biorę ściereczkę z Wiledy i tylko wodą wycieram całe lustro. Nie ma tutaj żadnych smug. Teraz czas na łazienkę. Tutaj zdecydowanie jest bardzo dużo kamienia w kabinie prysznicowej, więc od razu idzie w ruch Cillit Bang. Jeden osad jest taki już niestety na stałe, nie chce zejść, ale reszta kamienia bardzo fajnie się tym domywa, więc tutaj spryskałam i przyniosłam się koło wanny, żeby wyczyścić tam wszystko z kurzu, wiecie, grzejnik, ramkę z plakatem, tą półeczkę, więc wszystko przecieram. I jeszcze postanowiłam przemyć wodą ten kwiatek, który tam mam, e, sztuczny i e, ten wazon. No i czas na umycie kabiny prysznicowej. Ja staram się ją umyć tak minimum raz w miesiącu, bo od kiedy używamy tej ściągaczki do wody, to ten kamień na szybach tak szybko się nie osadza, więc to jest mój taki tip. Jeśli macie problem z kamieniem w kabinie prysznicowej na szybach, to polecam ściągaczkę. Ja z Kubą po każdym prysznicu ściągamy tą wodę, to zajmuje dosłownie pół minutki. Nie musi być super dokładnie, ale żeby, wiecie, ten nadmiar wody ściągnąć i przez to dłużej jest czysta. Wiadomo, że ten kamień w końcu się osadzi, ale przynajmniej nie trzeba jej myć co tydzień. Przecieram też klamki, właśnie całe drzwi przy łazience, włącznik do światła, wszystko tutaj dookoła staram się wyczyścić. Do lustra polecam Wam Gloss Bloss od Clean Gang. To jest naprawdę super płyn. W sypialni w ogóle o tym zapomniałam, żeby go użyć, ale tutaj w łazience mi się przypomniało, wyciągnęłam i naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Nie zostawia smug, bardzo ładnie wszystko domywa i naprawdę bardzo szybko można nim umyć też jakieś osady z pasty do zębów, które czasami lądują na lustrze, także polecajka. Po umyciu umywalki myję tutaj jeszcze pojemnik na mydło, na szczoteczki i dolewam mydła, bo już się tak naprawdę skończyło.
I na koniec wanna. Wannę myję raz na jakiś czas, wtedy kiedy widzę, że już po prostu wymaga tego. Tutaj tak naprawdę nie była aż taka brudna, ale stwierdziłam, dobra, jak już robię takie porządne clean with me i sprzątanie, to wyczyszczę też wannę, niech już będzie wszystko takie czyste. I gotowe, całe mieszkanie wysprzątane. No biura Wam nie pokazywałam, ale to zostawiłam sobie na inny dzień. W każdym razie jestem naprawdę zadowolona, bo i salon, i kuchnia, i sypialnia, przedpokój, łazienka, wszystko jest wysprzątane, czyściutkie, gotowe na wiosnę. Wiadomo, że kurz i tak osiądzie, znowu się nabrudzi, ale jest to naprawdę super uczucie, kiedy nadchodzi wiosna i robicie takie wiosenne porządki. Ja to bardzo lubię, chyba nawet wolę wiosenne porządki niż takie jesienno-zimowe. Dajcie znać, czy Wy już robiliście takie porządki, czy dopiero to przed Wami. Podzielcie się też w komentarzach jakimś swoim jednym tipem sprzątaniowym, jakiś konkretny produkt do sprzątania, coś, co pomogło Wam w porządkach lub jak organizujecie sobie takie sprzątanie, aby szło sprawnie. Może ktoś skorzysta z Waszych rad i będzie to taka nasza baza tipów, wskazówek i polecanych produktów do sprzątania w jednym miejscu. Co, ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam trochę motywacji do sprzątania, do wiosennych porządków i też już za chwilę będziecie mieć czyste i wysprzątane domy, mieszkania na wiosnę. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, jeśli ten film Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i wciśnijcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, a my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, buziaki, pa!